Dobra, widzowie, jak zainstalować Five Nights at Freddy's na telefon? Dobra, jak widzicie, ja tutaj mam tutaj jedynkę, mam tu Worlda i mam tutaj UCN i jeszcze Pizzeria Simulator. Bo tylko na tyle miałem miejsce. Jak coś, no to tutaj będzie tylko poradnik na te trzy i na inne, ale na FNAF Worlda niestety nie mam poradnika, ale też mam poradnik na FNAF Worlda. FNAF Worlda to możecie sobie pobrać z Aptoide, a całą resztę to z Happy Moda. A więc no, wchodzicie sobie w Google, ja tutaj, no, wchodzicie w Google, wpisujecie sobie Happy Mod, instalujecie, no i jak już macie, wchodzicie sobie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, wpisujecie FNAF. No i macie tutaj różne części do wyboru. No więc mam nadzieję, że pomogłem i elo.